Mitologia Jana Parandowskiego, pytanie szóste. Dramat człowieka zmagającego się z przeciwnościami losu. Omów zagadnienie na podstawie całej mitologii oraz uwzględnij wybrany kontekst. Moi drodzy, życie ludzkie naznaczone jest od samego początku problemami, z którymi trzeba sobie radzić, z którymi człowiek się zmaga. Mitologia, która była zbiorem dawnych wierzeń starożytnych Greków, która uzasadniała pewne wydarzenia w ich życiu, była także próbą odpowiedzi na pytanie, dlaczego człowiek musi zmagać się z trudnościami, z cierpieniem, i jednocześnie wskazywała na to, że nigdy nie ma tak, że jakikolwiek czyn pozostanie bez konsekwencji. W przeciwieństwie jednak do tego, jak dzisiaj funkcjonujemy, warto zwrócić uwagę, że starożytni Grecy wierzyli w obecność fatum, które mogło ciążyć nad danym człowiekiem, nad danym rodem, ale także problemy czy trudności nie opuszczały herosów, a nawet bóstwa. W tym przypadku w szczególności, jeśli chodzi o mitologię, bardzo zapamiętywalny jest los samego Heraklesa, zwanego przez Rzymian Herkulesem. Dzisiaj pod tym imieniem wyobrażamy sobie siłacza, który dysponuje wręcz siłą nadludzką. Mówi się tak często o kimś, że to jest taki dzielny żołnierz, obrońca. Tymczasem, przyglądając się temu, o czym mówi mitologia, dzieje Heraklesa wcale nie były takie łatwe. Zacznijmy od tego, że był on, pochodził ze związku kobiety, można powiedzieć Rzymianki, z Zeusem. Przez to był znienawidzony już od samego początku przez żonę Zeusa, czyli boginię Herę. Ona próbowała go zabić już w momencie, kiedy był dzieckiem w kołysce. Znany jest chociażby taki przykład, w którym wysłała dwa węże, aby go udusiły. Jednak już wtedy dziecko było szczególnie silne i poradziło sobie z potworami. Niemniej jednak Hera nie ustawała w swoich takich natarczywych próbach zrobienia krzywdy Heraklesowi i wreszcie się udało. Jako dorosły już mężczyzna popadł w szał, w którym zabił swoją żonę i dzieci. Musiał to odpokutować, a rezultatem tej pokuty było słynne dwanaście prac Heraklesa. Zapewne pamiętacie, że wśród tych prac było na przykład słynne oczyszczenie stajni Augiasza, co dzięki swojej sile udało się Heraklesowi chociażby dlatego, że przeprowadził rzekę przez tę brudną stajnię. Poradzenie sobie z ptakami ze Stymfalos, które miały wręcz żelazne, okropne dysponowały takimi okropnymi żelaznymi piórami. Zdobycie również łani centyryjskiej, poradzenie sobie z lwem z Nemei, zdobycie pasa Hipolity, czy też jabłka, jabłka Hesperyd. To wszystko było dla zwykłego śmiertelnika nieosiągalne, a jednak Herakles sobie z tym poradził. Udało mu się również od nowa e, założyć rodzinę, niemniej jednak i tutaj spotkała go wielka e, boleść, wielkie cierpienie, bowiem jego małżonka Dejanira e, spotkała pewnego dnia centaura Nessosa, któremu bardzo się podobała, ponieważ nie mogła się z nim związać. Herakles też tutaj z zazdrości zabił tego centaura. Nessos próbował jeszcze zemścić się chociażby tak pośmiertnie. To znaczy umierając kazał Dejanirze uprać koszulę Heraklesa we własnej krwi, dzięki czemu wielki wojownik miał być Dejanirze wierny. Zrobiła to ta kobieta, ale niestety okazało się, że ta koszula jest zatruta i Herakles płonął wręcz żywcem, kiedy tę koszulę nałożył na swoje ciało. A zatem nie mogąc znieść cierpienia, kazał tak naprawdę spalić się na stosie. Biedna Dejanira zabiła się, widząc, co tak naprawdę się wydarzyło. Dopiero wtedy, jakby można powiedzieć, Herakles dostąpił wybawienia przez bogów, trafił na Olimp, tam znaleziono mu trzecią żonę. No i oczywiście te jego losy się dalej już może na tym Olimpie szczęśliwie potoczyły, ale dzisiaj mówi się, że tak naprawdę losy Heraklesa, chociaż kojarzymy go z wybitnym bojownikiem, to losy człowieka, który musi nieustannie zmagać się z różnymi przeciwnościami losu, często następującymi tak naprawdę wskutek czegoś, na co zupełnie nie ma wpływu. Bohaterem, który tak naprawdę również w literaturze zmaga się z różnymi trudnościami, a jednocześnie ma też takie ogromne przywiązanie do osoby, która go nie kocha, jest Wokulski z Lalki. Zwróćcie uwagę, że kiedy poznajemy losy Wokulskiego, czy to dzięki narracji w powieści, czy to dzięki pamiętnikom Ignacego Rzeckiego, widzimy młodego człowieka, który od samego początku zmaga się z trudnościami. Wywodzący się z upadłej rodziny szlacheckiej, nie spotyka się z dużym entuzjazmem otoczenia, także własnego ojca, kiedy pragnie się uczyć. A kiedy już dostaje się na wymarzoną uczelnię, wybucha powstanie, w którym uczestniczy, a skutkiem tego jest siedmioletnia zsyłka na Syberię. Kiedy wraca, nie może znaleźć schronienia ani pracy, jedynie tylko dzięki pomocy Rzeckiego udaje mu się jakoś odnaleźć w Warszawie kąt i miejsce do pracy. Żeni się, ale nie z miłości, tylko po to, żeby nie umrzeć z głodu, jak sam wyznaje w późniejszych latach. I wreszcie, kiedy wydaje się, że życie się do niego zaczyna uśmiechać, świetnie radzi sobie z interesami, staje się coraz bogatszy, spotyka na swej drodze Izabelę, w której bez pamięci się zakochuje, ale bez wzajemności. No i niestety perypetie tej miłości także kończą się nieszczęśliwie. Myślę, że losy Wokulskiego są doskonałą ilustracją do tego właśnie tematu, obrazu człowieka, który zmaga się z różnymi trudnościami losu. Dziękuję.